Witam Was serdecznie, to już chyba się przyjęło tak teraz na chwilę, na stałe <clears throat> te filmiki z samochodu, ale tutaj mam czas. Taki szybki, krótki filmik na temat tego, co ostatnio często słyszę i <clears throat> nawet pytania mam takie, dochodzą mnie coraz częściej takie teksty, że trening splitem jest dla tych, którzy są na bombie tak zwanej, czyli jadą na dopingu, na sterydach, że nie jest to trening dobry dla naturali. A czemu? Z jakiego powodu? Bo nie rozumiem. Co to ma wspólnego? Nie rozumiem tego, czy jak ktoś jest na kreatynie albo na niczym, z jakiego powodu miałby nie ćwiczyć splitem? Nie wiem, bo co, bo ciało inaczej odbiera co? Za starych czasów nie znaliśmy FBW, kalenistyki, czy jak to się tam mówi. Ja nie umiem nawet tego wypowiedzieć, to słowa. Ja nikomu nic nie ujmuję. Jeśli ktoś lubi różne tamte odmiany teraz aktywności fizycznej, super. Jeżeli mu się to podoba, go to kręci, bardzo się cieszę. Ja tylko mówię, że myśmy tego nie znali, ćwiczyliśmy splitem całe lata i wszyscy robili progresy, jeden na kreatynie, drugi na czymś innym, niektórzy na niczym, bo nie było ich stać, ale wszyscy tym ćwiczyli, na tym najwięcej siły nabierali. Skąd to przekonanie, że teraz to jest B, a reszta jest fajna? No prędzej byłbym w stanie powiedzieć, że na reszcie będzie ciężko, na innych metodach treningowych będzie ciężko zrobić porządną masę, jeśli chodzi o masę. Ale szczerze nie neguję niczego innego, no bo nie stosowałem przez dłuższy czas tak jak split. Ale skąd to przekonanie tych, którzy nie trenują splitem, że to jest dla tych, którzy są na bombie, na sterydach? No przecież to jest tak głupie po prostu, że masakra, nie? Nie rozumiem tego. To tak jakby powiedzieć, że ktoś, kto nie jest bogaty, nie może jeździć Ferrari. No ale ja mogę sobie wypożyczyć te Ferrari, bo na tyle może mnie stać, że wypożyczę sobie na jeden dzień. Czemu miałbym nie jeździć? Bo mnie nie stać na niego? No ale wypożyczę sobie. To czemu miałbym nie ćwiczyć splitem? Bo co, nie jestem na bombie na przykład? Ale jak to, co mięśnie mają do tego? Jak to ciało niby ma... Bo powiem wam szczerze, że nie rozumiem tego, nie? I nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, ale splitem można ćwiczyć normalnie. Na bombie, bez bomby, na kreatynie, na bułce pszennej z żółtym serem. To jest jedna z odmian systemów treningowych. Ja uważam, że najbardziej skuteczna do budowy masy mięśniowej i siły.
Ja nie neguję innych form aktywności fizycznej na siłowni i nie mówię, że na czymś innym nie można zrobić, bo nie wiem, bo nie próbowałem, ale skąd te przekonanie u ludzi tych, którzy nigdy splitu nie robili przez dłuższy czas, na przykład niż przez 5 lat, że na tym tylko mogą robić split, trening splitowy robić ci, którzy są na dopingu. Chyba się starzeję. Miłego dnia i pamiętajcie, że ćwiczcie tak, jak lubicie, takim systemem, jak lubicie. Sprawdźcie, który na was działa. Ale dla mnie split jest jeden i jedyny. I innym sobie nawet nie wyobrażam, że mógłbym zrobić jakikolwiek progres. FBW dla mnie to jest w ogóle na wzrost masy, siły, wielkości mięśni, to jest nie ma szans. Nie ma szans. A inne nie dla mnie. Ja jestem hardkorowcem i muszę dopierdzielić totalnie ciężki trening na dużych ciężarach i zmęczyć klatę 4, 5 ćwiczeniami i tak dalej. Nie interesują mnie gumy, jakieś takie ćwiczenia, gdzie idealnie rotatory się układa. To nie dla mnie to. Jeśli wam to daje efekty, super. Błagam, przestańcie opowiadać takie głupoty, że split jest dla tych, co są na dopingu. Bzdura, bzdura i jeszcze raz bzdura. Lubisz robić splitem? Nie zastanawiaj się. Nieważne, czy jesteś na Prince Polo, czy na McDonaldzie. Na tym zawsze możesz zrobić siłę i masę. Bez względu, jakie suplementy używasz. Idziemy dalej z tym tematem. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, jeśli wam się podoba. Jeżeli nie, no to oczywiście nie. Ale jeśli lubicie posłuchać mnie, lubicie ze mną podyskutować w komentarzach, macie jakieś pytania, podoba wam się to, co robię, podoba mi się ten styl oldschoolowy i że ja się trzymam jeszcze tych starych zasad, to subskrybujcie, pomoże mi to rozwijać kanał i będę mógł więcej czasu na to poświęcać. A z góry dzięki za wszystkie subskrypcje, za to, że jesteście ze mną. Dla mnie to dużo znaczy. Każda nowa osoba, która mnie subskrybuje, dla mnie to jest taka nagroda i taki szacun z waszej strony. I dziękuję za to bardzo. Miłego dnia. Ja lecę na trening, zrobić barki. Nie wiem, czy mi się uda dzisiaj wyciskanie zrobić, bo przedwczoraj podczas tricepsu poczułem lekkie naciągnięcie, odłożyłem już sztangę i boję się, że lekko tam naciągnąłem triceps, a przy wyciskaniu na barki mogę to poczuć, więc zobaczymy. Jak nie, no to wymyślę coś. Trzymajcie się i pamiętajcie, trzeba zrobić wszystko, żeby osiągnąć swój cel. Wszystko. Nawet jak 100 razy upadniecie, trzeba wstać i iść dalej. Trzymajcie się.